Tu Łódź, osiedle Wiskitno. Tu nie mamy chodników. Tu wieś Stróża. Oni mają chodniki. Tu żądamy chodników. Tu hale magazynowe. Tu są chodniki. Tu dużo hal magazynowych. Tu bardzo dużo hal magazynowych. Tu są ścieżki rowerowe. Tu tiry czekają na rozładunek do hal. Tu nie ma toalet. I tu tiry kupa. Tu tiry siku. Tu nie ma śmietników. Tu tiry śmieci. Tu jeżdżą tiry. Tu stop tirom. Tu tiry. Tu tiry. Tu jeżdżą tiry. Tu jeździ dużo tirów. Tu tiry nie jeżdżą. Tu nie ma tira. Tu żądamy odwodnienia zalewisk. Tu się tworzy zalewisko. Tu żądamy odwodnienia zalewisk. Tu się robi zalewisko. Tu też zalewa. Tu są odpływy. Tu dwie ławki za dwadzieścia pięć tysięcy. I tiry. Tu ekochodnik. To przystanek. Tu żądamy remontu dróg. Tu żądamy kanalizacji. Tu mają kanalizację. Tu żądamy poszanowania prawa własności. Tu nie słuchaj mieszkańców. Tu nie słuchaj mieszkańców. Tu nie słuchaj.